It as a sign. I'm feeling lonely.
Siemanko. Pewnie się pytacie, dlaczego jestem na odcinku czterdziestym trzecim? Czemu nie jestem na ostatnim odcinku? Ponieważ nie oglądam Skibidi Toilet, a nasz ostatni skończyliśmy, uwaga widzowie. No na czterdziestym drugim idzie jakiś Skibidi Toilet, jakiś dziwny. Zabrał nam pokrywkę, więc oglądamy widzowie. Dobra. Mamy T V menów. No. I lecą Skibidi Toilet. O. O kurczę. Eee, Okej, czyli to mi się powiedział. Czyli Skibidi Toilet zrobił sobie okulary ochronne przed światłem T V Manów. Okej. Okay. Zostali teraz sami. Dobra. Lecimy do czterdziestego trzeciego. Przepraszam, że do czterdziestego czwartego i tam kogoś widzę, tylko nie wiem, kto to jest. Musimy poprawić sobie jakoś na... Tak. A, oglądamy. Mamy Skibidi Toilet, którego tak powiedziałem. A tu okej, mamy Tytana T V Mana. Okej, okej, co jest? Dobra. Mam jakiegoś Rocketmana. O, głośniki lecą. No co jest? Helikopter, helikopter. O. Co jest? To on mi zmiota. Mocno. Dobra. O, to, to ten speaker, który dalej został zarażony. No źle. I co? Oj, zły jest. Dobra, sobie. I tu mamy jakiegoś chyba tego ninja kameramana, jak podobno mówią na niego. I coś sobie, patrzcie. Tu ktoś jest. Tutaj widzowie, nie widzicie? Tutaj takiego... Tutaj, tutaj widzicie, nie? Tutaj taki typek, co jest? Sorry, no. Dobra, lecimy dalej. Okej. O, tytan głośnik, który strzela do... Mamy tytana, no właśnie, T V Mana. Mam nadzieję. Leciał nimi jak strefera.
Urwał mu głośnik. X D. Co tu się odwala? A, znudzony jest. Okej. Okay. Lecimy do kolejnego. Mamy czterdziesty szósty odcinek. Mamy jakiegoś rakiet. Aha, mamy tego rakiet Skibidi Toileta. Uciekającego to ten no, Speakermana. Nie, założono. Dobra, tu mamy T V Mana i o, tego Skibidi Toilet. Odkurza, odkurza Skibidi Toilet. O, to kamera. No, ślepy jest. O, jest Skibidi Toilecie. X D. O, o, ci żyją. No i widzowie, łapeczka w górę oczywiście musi być. Dobra, lecimy do kolejnego. czterdziesty siódmy odcinek i jesteśmy na jakiejś plaży, gdzie ucieka Tytan Speakerman. A za nim Tytan T V Man. I ja tak trochę zrozumiałem i on powiedział, że jakby no, że to jest pułapka. G-Man się pojawił. Gdzie do... O, dawaj, porobić go. Już prawie, już prawie. Dawaj. O. No to super. Mhm. Okej, porobię tego. On. Dobra, przyciągać G-Mana z haki. On prawie zerwał. Nie! Nie człowiek. Ten T V Man jest nie... Kurczaczki. O, nie, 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 nie. Uff, dobrze się tepnął. Ja czekam na niego. Okej, dobra. O, G-Man. Ma co... Okej. I co jest? The fuck boom chyba. I to fuck boom, widzowie. A drzwi. Tu leci z Skibidi Toilet. Może się to jakoś poprawić. Nie. Nie, nie podoba jakiś kameraman. O, okej, bije. A my gramy naukowcem teraz. Uwolił. Jest. Może wygramy jeszcze. Dobra, żyje. Co tu jest? Aha, okej. Dobrze, lecimy dalej. Dobra, jesteśmy kameramenem. Idziemy w okularkach X D. Dobra. O, to ten, na który założyłem. O, jakiś nowy. O, kobieta T V Man. To dla T V Girl. A ona pali tym jakimś pomarańczowym płomieniem.
To leci. Hmm. Okej. I tu mamy nowego insekta. Jakiś tam toaleta było. Okej. Czyli T V Girl może opanować innych ludzi, tak jak Parasite Skibidi Toilet. Okej, czyli T V Woman teraz przyciągnęła i teleportuje nas chyba. No tak. Do chyba naukowni. Do kameramani. Dance. Okej. Ej, widzowie, nie wiem, czy wiecie, ale taki sam znak był w jednym odcinku ze Skibidi Toilet. Znaczy, no wiecie, to nie był to jeden kameraman. I wy już pewnie wiecie, ale ja to nie, nie wiem. Może, nie wiem, dobra, idziemy do kolejnego odcinka. Zaczynamy od jakiegoś czarnego tła. Jakaś awaria jest. A mamy tu Skibi. A tu mamy tutaj kameramana techników, które uciekają przed Skibidi Toilet. I ninja kameraman. Atakują się. Nawzajem. Teraz atakują. Gdzie to jest? Co? To jest ten kameraman? Jakiś trochę ulepszony. Nie no, bardzo ulepszony. Wow. I co jest? To już nic nie robi, człowieku. A to G-Man to robi. To mocny nie jest piorun. Ma czarną kamerę, to jest Tytan Ninja Kameraman. O, ma tu swój magnes. O, jest, dobrze. Powrócił. Mamy wygraną bitwę, G-Man nie ma szans. Co tam jeszcze? O. I trochę to z tyłu paczka. Jej. Dobrze, idziemy do pięćdziesiątego pierwszego. Lecimy dalej. Chyba teraz zginę w stanie T V, no, to znaczy tym czarnym kameramanem. I gramy. Dobra. Jakaś tarcza. O. Oh shit. Jeszcze porę, człowieku. O, nie. Nauczymy się tych tajnych technik. On żyje, co jest? Jak on twardy jest w ogóle.
No dosłownie. No tu mamy naszego ninja kameramana. No i kameraman się już nie boi. To ten pięćdziesiąty drugi i widzimy na start jakiegoś pięknego kameramana z głowy. Myśmy, no bez ciała. On jak Skibidi Toilet. Ale nie. Tytan, a czy no, on ma w ogóle jetpack. Mamy Tytana. O, jakiegoś Skibidi Toileta, ale mamy Tytana kameramana, ninja kameramana. Mamy Girl kameramerka. O nie, lecą Skibidi Toilety. Ej, co jest? Została zainfekowana? A nie. Kurde, pistolety. Co jest? Ej, oj, oj, porąbane te filmy. Lecimy do kolejnego. Odcinek pięćdziesiąty trzeci. Mamy, kolejny, mamy Tytana kameramana od razu. Jednego Skibidi Toileta. Co dalej? O, U F O. Teleportuje chyba. On szybki jest. On się umie teleportować? No to, to ten kameraman ma trochę, no, zasadę. Ale nie, mamy, mamy własny czołg. I kameramani się ulepszają powoli. Dobrze. Mamy kolejny odcinek, gdzie jakiś teraz. Co tam jest? Tam nie jest przypadkiem. Bez kitu to jest T V Woman chyba. Czy T V Girl. No tak można nazywają, dobra. No zobaczmy. Nie, nie możemy. O, Skibidi, mamy jakąś broń. Broń, która paraliżuje chyba. X D. O, X D. Jakiś ślepy, ja tego ona ani razu nie trafił. No, już mamy jakąś pałkę. Nie. To są takie całej historii. Ale pojawiła się T V i Girl. Bo T V Woman nie. O, zatrzymała go. To co jest? Naukowiec. A bez nóg biedny. Jakim bez rąk.
O. Smutno było. Lecimy dalej. Mamy tu ninja kameramana, który już ma dużo zaliczone. Dobra. Mamy helikopter Skibidi Toilet. To nic nie robią, bo ich sparaliżowali. I wybuchli. Mamy wannę. Tak, bez kitu jest wanna. Ale mamy Tytana na szczęście, to nic nie daje. Ale no, no już poleciały posiłki. Chyba znowu tego U F O Janusza. To za to. Jakiś kościotrup, który chyba kwasem coś robi. Może tutaj ta toaleta. Ej, bez kitu, kościotrup. Aha. No i Tytan już taki nie jest mocny. Zresztą jest mocny, tylko że jakoś nie. No, robi się coraz gorzej znowu. Na razie odcinek ostatni już, czyli pięćdziesiąty szósty. Coś czuję, że będzie coś dobrze. Dobra, tu mamy Skibidi Toilet. Co? Jaka parasolka? Co za zboczenie? Ej, co? Mamy nową broń. Mamy nową broń. Kom... Ta... Może sobie głowa skręci po prostu. Ok, tu, tak. Ale coś się dzieje z czołgiem. Jeden T V, znaczy T V Man teraz się zaparkuje z odcinka. Mamy ucieka jakiś cameraman. O, świata. Ulepszony i naprawiony głośnik. Tytan Speakerman. No to już po nas. I głośnikami nas załatwią. No widzowie, to już po nas. Nie wiem, zobaczymy do kolejnego odcinka i z wami żegnam. Żegnaj się, widzowie. Pa!